Politycy Prawa i Sprawiedliwości zachęcają do skorzystania z programu pięćset plus. Po zmianach zakłada on przyznanie świadczenia wszystkim dzieciom do osiemnastu lat bez względu na dochód osiągany przez rodzinę. Liczba złożonych wniosków drogą internetową pokazuje, że ludzie masowo będą korzystać z tego wsparcia. Tylko w dwa dni od uruchomienia drogi online wpłynęła rekordowa liczba wniosków. Złożono już ich ponad milion. Rząd Prawa i Sprawiedliwości uznaje to za jeden ze swoich głównych punktów programowych. Rodzice zainteresowani skorzystaniem z tych pieniędzy mogą to zrobić elektronicznie za pomocą kanału bankowości elektronicznej, portalu Empatia lub portalu Platformy Usług Elektronicznych Z U S.
Szacujemy, że wsparciem uda nam się objąć blisko siedem milionów polskich dzieci. Program osiągnął wiele plusów, poza tym, że jego celem głównym to jest podnoszenie dzietności polskich rodzin. Tutaj rzeczywiście ten wskaźnik również podniósł się znacząco i wyprzedza dane szacunkowe Głównego Urzędu Statystycznego, czyli przynosi właściwe efekty, ale dodatkowo ten program zmniejszył w bardzo znaczący sposób ubóstwo w polskich rodzinach, zwłaszcza na terenach wiejskich.
Te pieniążki rodziny wykorzystują właściwie, na co, na co mamy dowody z niedalekiej przeszłości. To nieprzypadkowo, że nasza gospodarka w tej chwili jest, mówię o gospodarce całej, na czwartym miejscu w świecie, jeżeli chodzi o tempo rozwoju. To właśnie te programy socjalne, głównie pięćset plus, wszyscy wiemy, i te, in, i te programy inne, na które skierowanych jest ponad siedemdziesiąt miliardów, przecież te siedemdziesiąt miliardów trafiło właśnie do gospodarki, do, do biznesu, prawda? Jest przetwarzana dalej i nasza gospodarka, mimo kłopotów innych gospodarek w innych państwach, my, u nas ma się świetnie.
Od pierwszego sierpnia z kolei wnioski będą przyjmowane drogą tradycyjną w Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie we Włocławku przy ulicy Ogniowej osiem przez dziesięć lub pocztą. Aby uzyskać prawo do świadczenia pięćset plus na nowych zasadach, rodzic dziecka, na które obecnie nie pobiera tego świadczenia, musi złożyć wniosek w okresie od pierwszego lipca do trzydziestego września. Obszerna relacja z konferencji prasowej polityków Prawa i Sprawiedliwości na temat programu pięćset plus jeszcze dziś w obiektywie Telewizji Kujawy.